Dlaczego problemy z jelitami to zazwyczaj też problemy z głową? Bo tak rzeczywiście jest. Jeżeli ktoś ma problemy tutaj, to też będzie miał problemy z koncentracją, problemy z pamięcią, będzie miał stany lękowe bardzo często. W momencie, kiedy dochodzi do stanu zapalnego jelit i w organizmie są wydzielane cytokiny prozapalne, ich działanie na barierę krew-mózg będzie takie same jak w przypadku jelita, czyli one doprowadzą do rozszczelnienia się tej bariery i tak jak mówimy o nieszczelności jelita, możemy zacząć mówić o nieszczelności mózgu. Jak sobie z tym poradzić? No kluczowe tutaj będzie pozbycie się pokarmów, które nas po prostu podrażniają jelita. Wyeliminowanie tego stanu zapalnego z jelit. Na pierwszym miejscu bym tutaj wymienił te najprostsze cukry, żywność bogatą w błonnik, ponieważ niestety błonnik też podrażnia, ale też niestety wiele różnych warzyw, jak cebula, czosnek, kapusta. Idealnie byłoby przejść na dietę typowo mięsną, przynajmniej na jakiś czas. A w drugiej kolejności należy popracować nad tym, jak reagujemy na stres. Bo tak jak to zauważam, to problemy z jelitami zaczynają się w głowie, a później są potęgowane przez jelita i trafiają znowu do głowy i te błędne koło toczy się, toczy, wzajemnie się niszcząc.